Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek z naszej serii pod tytułem Ojcowizna. I co na samym wstępie zostawcie łapkę w górę oraz hashtag trawa i przypnę wam serduszko. No i dzisiaj czekamy tutaj na Mirusia, bo wczoraj żeśmy się troszkę napili i pogadali. No i stwierdziłem, że mi ta trawa, którą tam wiecie, skosiłem kilka odcinków temu na łące, nie jest potrzebna. Tak samo jak i ta łąka, ale to zobaczycie w odcinku, co się będzie działo. O, i jedzie. No i stwierdziliśmy, że dzisiaj pomogę mu to.
Dobry.
Czekaj, już tu myślałem, że jedziemy do roboty. Siema, Miruś.
Dobry. Szufla.
Szufla, szufla, ja tu właśnie widzę, mówię, co będziemy się robić. To ty wiesz, gdzie ta łąka jest, czy nie?
No właśnie nie wiem, weź mnie tu zaprowadź. Czekaj.
Pierwszy skręt w prawo i po lewej stronie.
Dobra. Może trafię.
Dobra. No i się dogadałem z Mirusiem, że ja mu to pomogę, pograbię. On to sobie pobeluje i zabierze. A w zamian za to da mi tam przyczepę czy dwie obornika. No bo on tego obornika ma i tak strasznie dużo, więc nie jest mu do szczęścia jakoś mega potrzebne. Domyśli się? Domyśli się. Ten obornik jest mu właśnie do niczego niepotrzebny. A mi się zawsze przyda, bo tego pola trochę doszło, a ceny nawozów są kosmiczne. No jak widzicie, tutaj już rzepaczek ładnie powschodził. I najprawdopodobniej będę chciał się pozbyć tej łąki. Ale nie chcę jej sprzedać, tylko będę chciał ją... Co on robi tu? Będę chciał ją po prostu przekształcić na pole. I dzisiaj najprawdopodobniej, jeżeli się wyrobimy, to w odcinku sobie... Ja ci pograbię, ty!
Gra.
Czy... No, ja tutaj wezmę zgrabiarkę. I ja mu pograbię, a on niech sobie beluje. Mam nadzieję, że Trzypek sobie poradzi z tym, ale co miałby sobie nie poradzić, toś to bestia. Czekaj, wyjdę do niego. Miruś!
No.
Weź tam na kanał 13 ustaw, to będziemy się słyszeć, nie będzie się trzeba drzeć.
Dobra.
Dobra. Elegancko. O. Słyszysz mnie?
Ta, słyszę.
Elegancko. Tutaj niech się rozłoży. Zaraz zobaczę, czy 60 z tym sobie da radę. Ty, no duże to jest, po 60, ale to praktycznie nie potrzebuje, nie? Tam mocy.
Nie wiem. Radź sobie.
Gorzej z podniesieniem. Ale no. Fajnie, fajnie. Ty poczekaj, ja jeszcze ci to z dwa razy przejadę.
No przejdź.
I ogólnie no nie jest zbytnio to przeschnięte, ale akurat dla Mirusia jest okej, bo ty będziesz z tego robił kiszonkę, nie?
No.
No to akurat sam raz. No trochę dostaję. 63 pek znaczy, ale nie jest źle. I to co, nie wiem, czy tu z dwie belki będziesz miał. Ale dzisiaj byś był w stanie mi ten obornik przywieźć, czy niezbyt?
No.
O, to elegancko. Ja i tak go jeszcze dzisiaj sobie nie będę rozwalał, bo nie mam czym nawet. Ale myślę, że w następnym odcinku.
Gdzie ty ten gnój chcesz?
Ty, no nie wiem, albo na te pole, albo na te koło, co od ciebie kupiłem. Ale to zobaczymy. To jak przywieziesz, to się zobaczy, ja ci tam poprowadzę, jeszcze się zastanowię. Dobra, ty już może sobie wjedź w tu, ojoj. Wjedź sobie tutaj. Ja ci w drugą stronę będę jechał. Ja wiem, że ty pod New Hollanda prasę to pewnie możesz wały mieć spore, ale będziesz miał mniejsze, to będziesz mógł szybciej jeździć. No, zobaczymy, ile tu będzie z tego. Prasa nowa, czy już kilka lat masz w gospodarstwie, bo ciągnik to widzę, że nówka z nowej serii.
Używka, panie.
A, ale ciągnik też używany, czy nie?
Nie.
A, no.
Nówka sztuka. Jeszcze nowością pachnie.
Ale a w tej prasie to huczy gorzej jak w Sipmie. Ja tak słucham.
Co gorzej.
A...
Przynajmniej nie jebie jak Sipma.
No to jo, ale to... Łańcuchowość tak ma, że tam zawsze w nich buczy, nie? Huczy i w ogóle.
Już ostatni sezon chyba.
Jo, będziesz wymieniał?
A jak?
Na co?
Trzeba pomyśleć, pewnie jakaś pasówka.
Pasował, o. Kronka pewnie, co? Niech widzą, że stać.
Gdzie tam kuna jakaś?
Kuna? No też spoko.
No.
Ja bym chyba mimo wszystko za jakąś kronę się rozpatrywał. Ale no na twoim miejscu. Ty, a ile byś sobie za taką prasę życzył?
Ło. Koło 20.
To nie i tak nie jest dużo jak za taką prasę. No ja zobaczę. Chociaż na razie to mnie nie stać, ale to...
Pociągniesz tym swoim pierdkiem to.
Ty, no zanim ty będziesz ją sprzedawał, to ja już będę miał może coś większego.
Mówisz?
No, na wiosnę no takim zatorkiem może by się rozejrzał po żniwach w sensie. To nie na taką wiosnę. Albo, nie wiem, na młodego rolnika pójdę. Zobaczymy wszystko. O, ale ładnie, akcja szybko zrobiona. Akurat poprasowane. Na dwa ciągniki to idzie. I co? Ja chciałem, żeby to było jak najszybciej zebrane dla... O, ale mnie zarzuciło. Dlatego, że będę chciał to dzisiaj sobie wygłęboszować tą łączkę. Taki odcinek w sumie z dwóch prac polowych. To znaczy bardziej łąkowych jak na razie. No ale dlaczego chcę się pozbyć tej łąki? No dlatego, że nie jest to w żaden sposób mi potrzebny teren. I tak te łąki co roku, te trawy komuś oddaję. Albo nie wiem, albo tam się zamieniam za coś, więc no po co mi to? A tak to zawsze te 2 tony, 3 tony zboża będzie, jak się zadba.
Bo ja zapomniał o zgrabiarce. Gdzie ci ją tu odstawić?
Postaw gdzieś tam przy drodze.
Dobra, tutaj u Henka na polu ci ją odstawię. Dobra. Ale zgrabiarka, jestem w szoku, że trzypek sobie z 4,7 ona jest, to zgrabiarkę ty gadałeś?
No, coś koło 5. 4,7 albo 4,8.
O, no i sobie trzypek bez problemu dał z nią radę, więc ja w szoku. Dobra. Zaraz zapnę sobie głębosza i lecimy dalej z pracą. A ty ten obornik tam gdzieś się podrzucisz jeszcze przynajmniej z przyczepę, co?
Dobra.
Tylko zabierz tę tabelkę od razu sobie owiń. Niech nie tam nie leży na tym polu. Bo tu bandyty po nocach chodzą i... <clears throat> O Jezu, wypadek by był.
Uważaj, majster.
Ja się zakaszlałem, zamyślałem. Dobra, jedź. Ta prasa to nawet trochę przymała do tego ciągnika. Chociaż ten ciągnik ile tam ma? Ze 100 koni pewnie ten jego ciągniczek. Dobra, już teraz chyba CB Radio nie łapie, to czekamy aż przyjedzie z obornikiem albo to ładowarką, no nie wiem czym on tam najpierw padnie. Ale chyba pewnie ładowarko po tabelę. No dużo... A nie, dwie są, więc już w miarę. Myślałem, że gorzej. No wiadomo, że taka prasa to i zbicie ma inne. Sipmo to by pewnie ze 4 były. Tutaj po łące to trochę gorzej idzie. No ale w sumie można się było tego spodziewać, że to tak będzie wyglądać. Trochę teraz... Żeby mu tej beli nie rozciąć. Tutaj, oj, oj. Czekajcie, wjadę sobie jakby tutaj, albo będę jeździł od tej połowy, bo tutaj beli nie ma, to nie będą mi przeszkadzać. Elegancko. Myślę. No i to już będzie nasze czwarte pole? Nie. Cztery? Cztery już mamy. To będzie jakby piąte nasze już pole, które będziemy uprawiać. Więc no bardzo fajnie, myślę, że już teraz z tego coś na wiosnę sobie uskubamy. W sensie w lato. O, przyjechał ładowarko.
Dobry.
Dobry, dobry. Zabieraj mnie tabelę, bo ja tu nie mogę robić. I wiesz co? Możesz mi tu przywieźć przyczepę i tam z przyczepę tego obornika.
No.
Bo ci tak niepotrzebne, a mi się zawsze przyda, to wiesz. Jak masz za dużo, to przywoź.
Dobra, dobra.
Najwyżej jak będziesz chciał, to ci słomę na wiosnę jeszcze oddam.
Bo to niepotrzebne mi jest do szczęścia, a ci się przyda, tobie obornik już wystarcza, a mi się przyda. Więc będzie obie strony no wiadomo, o co chodzi. <laughs> Dobra.
Wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
No, no, no. No ale tutaj sobie już pogłęboszuję. Będzie fajny pierwszy zabieg. Na wiosnę sobie pójdzie obornik, czy tam jeszcze teraz może na jesień. Obornik i to się wszystko przeora. I będzie takie pole na wiosnę, że szok. Sobie jak przeleży, przez zimę, to myślę, że będzie elegancko. Dobra. Ale no 60 w tym roku, te dwa pola pogruberować, to dostanie troszkę. Troszkę po garach. Jeszcze nie wiem, czy tego trzeciego nie będę głęboszował. No ale to zobaczę, jak z czasem będzie, no bo to już coraz szybciej, coraz bliżej zima. Przydałoby się jeszcze rozrzutnik znaleźć, albo od kogoś pożyczyć, albo coś, żeby ten obornik porozwozić, chociaż na jednym z tych pól. Tylko też, czy mi się opłaca na te ilości obornika, który ja mam, ten rozrzutnik kupywać. Więc no, nie wiem, nad tym się trzeba zastanowić jeszcze. Chociaż no na pewno kiedyś tam w te zwierzęta będę szedł, więc on będzie używany prędzej czy później. Ale... O Jezu, tutaj sąsiadowi po ziemniakach. Ale nawet szybko mi tu idzie to. Już pogryberowane. Elegancko. On tam pewnie ładuje... O! O wilku mowa, jedzie i nasz obornik. A dzisiaj pół swojego sprzętu tutaj przywiezie, tak patrzę. Teraz jedzie największym fendem się pochwalić. No ale tego jego fenda to jestem aż ciekawy. Się spytam, czy da mi się przejechać. Ale przywiózł tutaj. Gdzie on to wysypie? O, zaraz będzie po fendzie. No ale fend to jest bestia, ten jego. Zaraz zobaczymy, co to jest. A, tam pod drzewo, no jeszcze w miarę. Ale to warczy. Nawet głośniejsze od 3PK. O, a że nawalił tego obornika? Myślę, że starczy na te pole.
Aż sobie...
Będzie?
Czekaj, stój, bo mnie przejedziesz. O chłopie. Myślałem, że ty to małą welgerkę przywieziesz, a ty takie? Ło. Będzie.
No bogato, co ty?
No, mi starczy na te pole, myślę, że jeszcze zostanie. To elegancko, elegancko. To jak jeszcze byś tam miał kiedyś dowieść, nie? Czy coś? To jak za dużo masz, to ja przyjmę wszelkiej ilości, nie? Bo to jest...
No dobra.
Wiesz, po ile teraz MPK, nie?
No, drogie wszystko.
Dasz? Ty, a może byś się dał przejechać mi tym fendem?
Pojmiesz tą moc?
O, chłopie. Daj mi się.
No przejedź się, no.
Czekaj. Tutaj tak. A, nie. Widzę, że tu zamiana. Nie, ale no elegancki sprzęcik.
No jak?
A jak kierownica lekko chodzi, to nie 60. Ty. Dobra.
No.
Zgaszę go tu. Jak ty będziesz go kiedyś sprzedawał, to ja go kupuję, bo on mnie się tak podoba, jak on chodzi.
Chłopie, jak ty się za to nie wypłacisz do końca życia.
No, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, dawaj mi.
Masz tego rubla swojego.
A, mój rumpel to jeszcze tego twojego nowego przeżyje.
Ta.
Może Fenda to nie, bo to te same czasy, znaczy no może nie te same czasy produkcji, ale to dobra stal. Ale tego nowego, tego Maseja, idź ty. Chłopie, zobaczysz, ja tu 3 PK młotkiem naprawię i będzie jeździł, a ty Maseja będziesz tam egzorcystów i jeszcze innych szatanistów wzywał. A ja będę robił. A gdzie, co ty zawracasz Henkowi po polu?
I tak, ten, po rżysku.
A. Dobra, jedź do domu, bo tutaj krów nie musisz doić.
Nie.
Nie?
Podojony rano.
O. A no tato, drugie dojenie dopiero o 18.
A jak?
Pa, ładnie to idzie, nie?
No.
Fajnie, fajnie. Też taki nowy nabytek, no może nie taki jak twoje, ale powoli.
Woli, bo się... <clears throat> No.
No, trochę trzypek ma ciężko z tym. Czasami trzeba po wodę latać kanistrem, ale to jest inna bajka. Łączka jest zrobiona, no według mnie ładnie, jeszcze sobie tutaj właśnie ten obornik na wiosnę rozrzucę. Potem się to wszystko jeszcze przełoży i będzie bardzo dobrze. Będzie good robota według mnie.
Ty majster kamienie byś tu pozbierał, a nie?
A wiesz, ile teraz Ukraińcy się cenią? O chłopie.
Mnie taniej będzie paczkę lemieszy kupić na każde pole, niż tych Ukraińców wynająć.
Samemu nie dasz rady.
Ty, no trochę dużo jest, szczególnie, że trochę tych pól jest, ale najprawdopodobniej na wiosnę sobie wynajmę to husarię, czy tam ja inną tą maszynę, nie?
Jak dobrą flachę postawisz, to ci pomogę.
O, bardzo mi się to podoba. Twoje podejście. Łe, uciekaj, bo cię przyjadę. Ja tu hamulce mam, ale dość słabe. Chociaż w trzypeku to jeszcze hamulce są, bo w 30 to chłopie. Tam hamulce to ostatni raz to może z 30 lat temu były.
Te hamulce to może ostatnio dobre były z 30 lat temu. W tym trzypeku twoim.
No, mów. Trzypeku są dobre, bo są remontowane, bo trzypek to jest ciągnik u mnie w gospodarstwie do wszystkiego i do niczego. W sensie no. I do transportu, i do orania, i do wiesz, no to on musi mieć, nie? A 30 to tam se kilka razy w roku wyjedzie na pole i ona głównymi drogami to mało jeździ, nie? Czy po jakieś, nie wiem, po jakieś tam dziwne rzeczy, czy na skup zawieźć, jak jeszcze woziłem na skup, no to trzypekiem, czy po samogon jechać w piątek wieczorem, to jak samochodu nie było, to trzypekiem. Rozumiesz, o co chodzi.
No.
Dobra, tutaj sobie. A ty w to nowe technologie jakby bezorkowo wchodzisz, czy na razie się trzymasz z tradycyjnej, wiesz, że orka musi być na głowę, na...
Na razie tradycyjnie. Dużo nie ma do orania.
Nie?
Większość łąki.
A. No, widać po prasie, że już tam w niej łomocze, że trochę przerobiła.
No.
Dobra, tutaj sobie dojadę, już końcówka. I no co, miło się gadało, ale trzeba się zbierać do roboty. Bo muszę na Olixa iść tego rozrzutnika szukać. O.
No to miło było.
Czekaj, wysiądę do siebie.
Wieczorem.
Ty, no dzisiaj to może...
Wieczorem coś tam rozpracujemy, jakąś flachę.
Ty, no...
Wiadomo, poza wizją.
Ja myślę, że teraz dzisiaj sobie odpuścimy, bo wiesz... No Helena krzyczy, nie? Ale jutro, wiesz, znaczy jutro. Tam będę szukał tego rozrzutnika, to jak kupię rozrzutnik, to ja myślę, że my będziemy 3 dni opijali
A jak będzie rozrzutnik, to dwa razy tyle.
no i Helenka się nie będzie mogła odezwać, rozumiesz?
No.
No, dlatego elegancko trzeba, ja specjalnie tego obornika mi nawoź, będziemy 3 dni rozwalać i 3 dni chlać. Rozumiesz, o co chodzi.
Podobał mi się ten pomysł.
No, to tam, dobra, rozchodzimy się, bo ja jeszcze muszę dzisiaj vloga wrzucić. Siema.
No, na razie. Szerokości.
No, pojadę pierwszy, bo zanim ty się tutaj wyroisz, to trochę ci zajmie.
Piątka i leci trzypek. O, tamten jak pozawinął, dobra. No ale Mirusia jo brakowało. Żeśmy długi czas ze sobą kontaktu nie mieli, ale teraz jak żeśmy flaszkę wywalili, to chyba będą wspólne interesy, wam tak powiem. Dobra. Tutaj sobie zajadę. No już chyba głębosza mogę odstawić w tym roku. O, poleciała bestia. Najpierw go sobie tutaj jeszcze potoknę troszkę. Chociaż on się dużo nie obrudził, ale tam zawsze go sobie troszkę przetegocimy myjką. Tak samo 3PK. No i co, już tam powoli maszyny zacząłem chować do stodoły. Coraz bardziej jesień nadchodzi. Więc najprawdopodobniej sobie wszystko już pochowam. Tylko zostanie właśnie szukanie tego rozrzutnika. Jak sobie rozrzutnik kupię, to wtedy tylko obornik i będziemy już szli w zimę powoli. Trzeba się przygotowywać. Dobra. Ja tak to na razie zostawię. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć i pa. Elo.